Siemanko, witam w kolejnym odcinku Darksiders i sprawdziłem, co jest po tamtej stronie, po, ty, po tych pnączach, czy jak to się nazywało. No, po tej ścianie co możemy chodzić i po prostu było przejście na wyższe poziomy tego, yy, tego pomieszczenia, więc yy, dobrze, nie sprawdzam tego na odcinku. A tu sobie wchodzimy, może tu będzie się po prostu gdzieś wyżej nas poprowadzi, a nie po prostu, znaczy wyżej w nowe miejsce, a nie wyżej w tym pomieszczeniu. Dobra, i tutaj wychodzimy i czy czegoś tutaj nie ma? Hmm, chyba nie. Tutaj rozwalamy kryształy. Hmm. Tu mamy właśnie tam koło te, tego pokrętła yy, z tej dziury się wydostałem. A my chyba musimy iść teraz prosto, chociaż poczekajcie. A nie, dobra, tu mam dalszy, dalsze part, partię levelu, więc dobrze się wracamy. Tylko tu chyba mnie nie było, w, bo to jest podwo... Nie, dobra, to jest... A tak, to jest poziom niżej, dlatego tak się wydaje. A póki co wracamy sobie. Niestety nie przeskoczymy takiego kawałka z sufitu na sufit. A dobra, już jesteśmy na ziemi. I pewnie zaraz jacyś przeciwnicy lecą, przeczuwam. Hmm. Bo dawno nie było także przeciwników. No i się nie myliłem, jakiś nowy rodzaj zresztą przeciwnika. Yy. No, dawaj teraz, cwaniaku. Na jednego przeciwnika. Formę chaosu. Co się dzieje? Nie, i chyba nie zabijemy drugiego takiego w tej formie. No niestety nie, ale na pewno... O, dobra. Obiliśmy yy, tą przeciwniczkę na tyle, bo to chyba jest kobieta, nie jestem pewny, yy, że mogliśmy wykonać egzekucję. I czy to wszystko? Yy, niestety nie. Niby to jest chyba kobiecy przeciwnik. Znaczy kształt ciała wygląda na kobietę. Yy, Ale głowa już tak nie za bardzo chyba, chociaż się nie przyjrzałem, jakby pomyśl, jakby tak się zastanowić. Nie przyjrzałem się za bardzo, jak wygląda. No, nie zdążyłem teraz też. Co, co to jest? A, ten przeciwnik, dobra. Ci przeciwnicy są gorsi od tych z kilofami, czy co tam te demony trzymają. Dobra, ale już pada. I tak, to byli wszyscy. I drzwi, które nam się odblokowały, na pewno nie ma ich tutaj, tylko są gdzieś koło, pewnie tu w lewo. Znaczy w prawo. Bo z lewej chyba przyszliśmy. Chociaż nie wiem sam. Poczekajcie. Hmm. Aha, nie, my przyszli... Nie, dobrze, to na lewo, dobrze mówiłem. Myślę, myślałem, że z lewej przyszliśmy. A tutaj chyba po prostu mamy schody do góry. Tak jest. I tam widzieliśmy z dołu już ścianę kryształów, więc idziemy je rozwalić. Hmm. I ciekawe, czy w tym odcinku zakończymy tą lokację, chociaż wątpię w to. Halo, drzwi. Hmm. Maszyna z napojami z logiem Vigil Drinks. Taki smaczek od twórców. I co my tutaj mamy zrobić? Znaczy przede wszystkim na pewno tu zanurkuję, żeby sprawdzić, czy niczego tutaj nie ma. Mam na myśli artefaktów Legionu, bo daj, nie wiem, czy mogą być, czy nie skrzynki pod wodą, ale chyba nic tu na razie nie ma. Więc idziemy do góry. Czekajcie, i co ja mam tu zrobić tak naprawdę? Bo chyba tego nie odpalę. A możemy to mieczem odpalić. To o tym tak szczerze nie wiedziałem. Czy tu coś mamy? Chyba nie. A no pewnie to jest y, kryształ, żeby się tam wrócić. Jakbyśmy coś tu szukali chyba. I tu, żeby po prostu przejść dalej. Dobra, i wchodzimy w taki duży tunel chyba. I widzę już, że mamy do rozpalenia trochę rzeczy.
Wątpię, że tu będzie jakaś nagroda za, za rozpalanie, ale zawsze można spróbować. Aha, i potrzebujemy klucza, żeby przejść dalej, więc klucz na pewno będzie gdzieś tutaj. Tylko że nie widzę nigdzie bomb. Czyli pewnie musimy latać w kółko tu i tam, żeby zdobyć na przykład bomby. Ale tu mamy na przykład kawałek ulepszenia życia. I chyba tylko to. Znaczy tylko. Czemu mam pusty pasek? Ha, pokazało mi chyba, że mam pusty pasek chaosu na tym. Jak otworzyłem skrzynkę, chyba że się mylę. Mm. Nie lubię tych plujących przeciwników. Dobra, jeszcze... O, już jest na hita. I nie widzę tu nigdzie... A, dobra, tu są cieniobuchy. Znaczy cieniobuchy się nazywały w dwójce i się do tej nazwy przyzwyczaiłem, więc tak będę nazywał te bomby. Bo nie jestem pewny, czy w jedynce są nazwane jakoś. Ciekawi mnie, czy jak rzucimy przez ogień, to... No, chyba na, szczę- na szczęście nie. Dobra, i teraz nie tak, tylko najpierw ogień, potem bomba. I możemy przechodzić. Co my tutaj mamy? Hmm, skrzynka z duszami i trochę małych przeciwników. I tak teraz myślę, że mogłem wziąć te skrzynki ze zdrowiem i gniewem tam na tej, na tej stacji albo koło stacji, już nie pamiętam gdzie to było. Chyba koło stacji. Yy, czy tutaj na dole coś mamy? Chyba nie. Chociaż... Nie wiem, skoczę najwyżej... A nie, dobra, tu możemy wrócić, więc chyba coś powinno być. A niestety nie ma. Smutno. O, poczekajcie. <laughs> Nie no, ale jednak nic nie ma. Czy jak nic nie ma, to po co to tu jest? Tak szczerze się zastanawiam. Czy może tylko dla level designu, żeby to jakoś wyglądało? No ale słabo, że nic nie było tu dla nas. Czy nie mówię też, żeby w każdym miejscu coś było, bo wtedy gra by była szybko za łatwa. Mm, a tak przynajmniej pozostaje jakiekolwiek wyzwanie.
Ale no jednak fajnie jest coś znaleźć w takim miejscu. Nie będę ukrywał. Tutaj mamy skrzynkę ze zdrowiem, już ją wezmę. I chciałbym się dostać na drugą stronę tutaj. Czy jest taka możliwość? Jak na razie chyba nie, ale pewnie jak przepłyniemy się gdzieś tutaj do pomieszczenia obok, tędy chyba, tak jest, to pewnie będziemy mogli rozwalić jakąś ściankę, która nam tu doleje wody. I tutaj mamy barierki albo krawędzie, po których możemy wchodzić. I tutaj mamy, nie wiem jak to nazwać tak szczerze w sumie. Po prostu wiatry czy coś takiego chyba to były. Jeśli się nie mylę oczywiście. I tu mamy bomby, znaczy ścianę do rozwalenia bombami, tam rękawicą. I tam dużo do rozwalenia rękawicą. A póki co zajmujemy się tymi przeciwnikami. Ha, i tu pewnie musimy uwolnić mechanizm. Poskaczemy, pomachamy kosą i się ich pozbędziemy. Ewentualnie się jeszcze trochę uleczymy. W ogóle śmieszne jest to, że tak nagle potrafią przerwać atak, gdy chwytamy jakiegoś innego. Yy, przeżył. Dobra, i tu mamy duszę. Yy, pod... O, dobra, bomby. I rozwalę każdy, nie wiadomo za którym może się coś kryć. I chyba tu już mogę rzucić tam. Dobra. Pozbędę jeszcze się gwiazdą tych, co zostali. Dobra, jeszcze dwóch chyba tylko. Albo dwa robaki po prostu. Nie jestem pewny, jak to się odmienia. Słuchajcie, czy możemy to rozpalić? Na szczęście tak. Ale czy to coś nam dało? Hm. Hmm. Hmm. Yy, nie wiem.
Tu spróbuję zrobić takie coś chyba. Chociaż nie wiem, czy będzie potrzeba, bo ten ogień jest dosyć blisko tego... Mm, ty, tego, tego, tej ściany z czerwonego kryształu. Na wszelki wypadek mamy zrobioną taką reakcję łańcuchową. I pewnie tego nie będzie można jeszcze użyć. No tak jest, blokuje lód. Mm, dobra. Tylko jak mamy tam doskoczyć? Aha. Dobra, to trzeba stąd poprowadzić yy, tą reakcję, nie tam. Kurde. Mm, dobra, czyli lecimy sobie po kolei. Nastawiamy dużo bombek. Powinno być git. I pytanie, czy tutaj to do... O, niestety rzuciłem znowu w to samo miejsce. W tą tutaj obok rurę chciałem i trafiłem. I dużo bomb chyba jeszcze potrzebujemy. Też nie czuję ich za bardzo, nie czuję ich wielkości wybuchu, że tak powiem. Nie wiem, jak wielką mają eksplozję. Dlatego tak blisko siebie je stawiam. Żeby nie zabrakło na przykład tam tych paru centymetrów. Jeszcze tak z pięć i chyba, by, chyba tam dotrzemy. Już tak powoli w dół schodzić. Mam nadzieję, że to dosięgnie tego, bo trochę daleko to postawiłem. Znaczy postawiłem, rzuciłem. Dobra, kolejne. I chyba teraz będzie już ostatnia na szczęście. Ale na wszelki wypadek jeszcze dorzucę z dwie. Tutaj i tam pomiędzy tymi dwiema. No, tylko że te bomby mi poznikały. Za dużo ich było. Czekajcie, bo... Nie no, z tej strony chyba też możemy zrobić. Patrzcie. Po prostu dajemy tutaj i pyk, pyk. No tak. Czy nie potrz... A, kurde. Czas marnuję tylko. Mm. Mam nadzieję, że to zadziała z tej strony.
Bo tu tą ścieżkę na pewno robiłem za, yy, za gęstą i dlatego mi zabrakło. A co nawet jak robię taką gęstą, to będzie ok. Chociaż gra nie prze-, chyba nie chciała, żebyśmy tak to robili, tylko właśnie od tamtego ognia. Ale nieważne. Chyba że coś więcej jest do wy-, do wysadzenia, ale chyba nie ma. No chyba nie. Dobra, i czy to zadziała? Działa. Chyba jednak nie. <laughs> Czekajcie, no. Kurde. Pyk. I pyk. Tutaj kolejna. Niestety do tej nie dosięgniemy. Hmm. Jeszcze większe <laughs> marnowanie czasu. Gdzieś się, coś czuję, że dziesięć minut tego odcinka będzie po prostu rzucaniem bombami takiego. Może teraz to zadziała? Spróbujmy. Nie, dalej za mało. Nie wiem, poczekajcie, bo jaki to mniej więcej ma... Możemy tak zrobić? Możemy. Jaki to mniej więcej ma y, rozmiar wybuchu? Nie wiem, spróbuję rzucać w takich dosyć dużych odległościach. Najbardziej boli mnie to, że te bomby się... Mm, że jest chyba ich określona ilość na... Znaczy ogólnie jaką możemy rzucić chyba. Hmm. dziesięć minut już na pewno tu siedzimy, tak coś czuję. Mogę się też mylić, bo tak w sumie zależy. Czasem jak nagrywam, czas leci super szybko i takie dwadzieścia minut to jest nic. Czasami jak właśnie na takich rzeczach siedzę, to powoli to idzie.
To już znikła ta bomba, kurde. Jak rzucimy kolejną, to zniknie ta. Tak. Hm. Wiecie co, ja... Ja ten odcinek skończę. Dziękuję za uwagę i w ogóle zostawcie łapkę i tak dalej. I w, na początku kolejnego odcinka spotkam się, gdy już ułożę dobrze bomby. Widzimy się w następnym. Siemka.